Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dziś pokażę wam, jak za darmo w bardzo łatwy i prosty sposób zmienić sobie wygląd naszego Steama na komputerze. Tutaj widzicie wygląd Steama na taki bardzo fajny, pasujący pod Windowsa jedenaście. Trzeba przyznać, że został on stworzony w taki sposób, że idealnie komponuje się z nowym designem Windowsa jedenaście. Jest tutaj on dość taki minimalistyczny, z ładnymi, odświeżonymi ikonkami i wieloma innymi fajnymi bajerami, takimi jak zaokrąglenie niektórych narożników. Tak jak widzicie, tak komponuje się strona główna, chociaż sama strona główna tej sklep niewiele się będzie może zmieniał, chociaż tutaj chyba zmienił się wygląd tego paska na górze, to przede wszystkim zmienił się wygląd tego mm, samego menu Steam, które widzicie na samej górze. Mamy tutaj coś takiego jak trzy kreseczki, które odnoszą się do wcześniejszych ustawień Steama, które były tak skompresowane. Tutaj one są także skompresowane w te trzy kreseczki. Mamy sklep, który także się wysuwa i tutaj mamy standardowe rzeczy, tak jak było to w klasycznym Steamie. Mamy bibliotekę, społeczność i nasz profil. Ale za to na górze po prawej mamy coś takiego jak centrum powiadomień, centrum wiadomości Steama. Mamy też możliwość dodawania gier, czy to aktywowanie klucza ze Steam, czy też po prostu dodania gry spoza Steama. Mamy też centrum pobierania gier, mamy nasze centrum znajomych, centrum społeczności, czyli gdy klikniemy, pokazuje nam się okienko z naszymi znajomymi, do których możemy napisać, możemy zaprosić do gry i tym podobne. I mamy też powiadomienia typowo ze Steama oraz nasz profil, który też możemy sobie kliknąć i wtedy wysuwa nam się menu. Wchodząc na profil, niewiele się zmienia, jest to dalej klasyczny profil Steamowy. Tak jak mówię, tutaj samo wnętrze Steama jest w zasadzie nie do zmienienia, ale jeżeli chodzi o wygląd samego klienta Steam, czyli tej całej otoczki, jest to zrobione w bardzo fajny sposób i to właśnie jest możliwe do zmiany. No i cóż, w tym poradniku pokażę wam po prostu, jak to zainstalować i na końcu też pokażę, jak to usunąć w razie czego, gdyby wam to jednak nie pasowało i nie odpowiadało, a chcielibyście się tego pozbyć z komputera. Także zapraszam do oglądania. Dobrze, tak więc jeżeli jesteście na tym etapie, co ja w tym momencie, czyli macie klasycznego Steama, który wygląda no jak klasyczny Steam, nie ma tutaj wiele do tłumaczenia, wiele do wyjaśnienia i już chcecie przystąpić do instalacji nowej skórki do Steama, wystarczy, że wejdziecie w przeglądarkę, w moim przypadku Microsoft Edge, na stronę fluent for steam kropka i o. Oczywiście link jak zawsze jest w opisie. I tak jak widzicie, pierwsze co do nas wita tutaj to takie porównanie graficzne pomiędzy klasycznym Steamem a Fluentem. Więc klasyczny Steam wygląda w taki sposób, każdy dobrze go zna.
Przesuwając sobie w lewo możemy zobaczyć, jak bardzo ten wygląd się zmienił w tej skórce i trzeba przyznać, że zmiany są spore, ale są takie dość, bym powiedział, naturalne. Nie są one w taki sposób zrobione, że wszystko się zmieniło, że już nie będziecie wiedzieli, jak korzystać ze Steama, tylko jest to taka zmiana typowo estetyczna, która dość w ładny sposób upodabnia samą nakładkę Steama do tego, co mamy w Windows jedenaście, ale zarazem nie zmienia w żaden sposób funkcjonalności Steama, więc jest to naprawdę bardzo fajny skin pod tym względem, że jest bardzo prosty do ogarnięcia. No i oczywiście co robimy w tym miejscu na tej stronie? No to klasycznie klikamy przycisk download. No i w tym momencie pokazują nam się dwie wersje i pytanie, które chcemy wybrać. Lewa strona jest, jak widzicie, wersją nowszą, lecz ona jest tylko dla osób, które wspierają ten projekt na Patreonie. Oczywiście możecie to zrobić, wtedy musicie tam wpłacić jakieś pieniążki, żeby korzystać z wersji, która jest we wczesnej fazie, która może mieć oczywiście jakieś więcej błędów, albo wersję publiczną, czyli zero cztery kropka osiem, która jest w pełni darmowa. No i w moim przypadku wybierzemy sobie właśnie wersję tą darmową zero kropka cztery kropka osiem. Wystarczy kliknąć na obrazek i tak jak widzicie, samo zaczyna się pobieranie. W tym momencie zapisujemy sobie ten plik w jakim miejscu chcecie. W moim przypadku będzie to pulpit, nie będę kombinował, żeby było łatwo to po prostu odnaleźć. I po pobraniu wystarczy, że wyłączymy przeglądarkę, gdyż już nam nie będzie potrzebna, a na pulpicie mamy nasz folder Fluent for Steam. W tym momencie wystarczy go sobie wypakować, obojętnie za pomocą jakiego programu chcecie, może być to właśnie narzędzie wbudowane w Windowsa. Jak widzicie, ja już mam tutaj w tym momencie wypakowane. Klikacie dwa razy, wchodzicie w folder i macie instalator, który jest klasycznym instalatorem, jak to w Windowsie bywa. Oczywiście pierwsze co, to wyskoczy wam komunikat, że Windows ochronił komputer, czyli Microsoft Defender nie uruchomił tej aplikacji ze względu na to, że nie zna jej pochodzenia. Oczywiście nie jest to żaden wirus, to nie oznacza, że jest to wirus, tylko po prostu nie jest to aplikacja, która jest oficjalnie dystrybuowana przez jakąś dużą firmę. Przez to Microsoft informuje nas o tym, że te oprogramowanie nie jest takiego znanego źródła, więc robicie to na własną odpowiedzialność. Ja testowałem ten program, tą skórkę w zasadzie i nie widziałem żadnych problemów, nic się złego nie działo na moim komputerze, antywirusy nic nie pokazały, żadnych wirusów ani nic tym podobnego. Sama wydajność komputera dalej jest też na tym samym poziomie, więc nie ma z tym problemu. Wystarczy, że klikniecie więcej informacji, a następnie uruchom mimo to. W tym momencie możemy sobie wyłączyć nasz eksplorator.
I przechodzimy do instalatora. W pierwszym kroku wybieramy język. Oczywiście będzie to klasycznie język polski, ponieważ Steama też mamy po polsku i w ogóle jesteśmy Polakami, więc czemu mielibyśmy wybierać inny język? Klikamy dalej. Następnie wybieracie miejsce, w którym ma się zainstalować. Najlepiej wybrać sobie domyślny katalog docelowy, gdzie macie zainstalowanego Steama, ponieważ tam stworzy się folder Skins, w którym zainstaluje się ta skórka. Następnie klikamy dalej i czekamy, aż nasz cały pasek tutaj się załaduje, cała instalacja przebiegnie pomyślnie. No i tak jak widzicie, cały pasek się załadował na zielono i tak jak informuje nas tutaj wyżej informacja, kliknij dalej, aby kontynuować instalację, więc klikamy dalej, instalator się zamyka. W tym momencie możemy sobie usunąć te pliki, ponieważ one i tak już nam nie będą do niczego potrzebne, gdyż mamy zainstalowaną naszą skórkę, więc w tym momencie możemy sobie przejść bez problemu do Steama. I tutaj już jest bardzo prosta opcja do tego, aby uruchomić tą skórkę. Wystarczy, że w lewym górnym rogu klikniecie w napis Steam, a następnie przejdziecie do ustawień i w tym miejscu wybierzecie sobie z listy interfejs, a następnie w interfejsie wybieracie domyślną skórkę jako Fluent for Steam V zero kropka cztery kropka osiem, a następnie klikacie OK. I w tym momencie wyskakuje informacja, że żeby zastosować zmiany, trzeba uruchomić ponownie Steama, więc klikacie zrestartuj i czekacie, aż Steam uruchomi się już z nową skórką odświeżoną, z waszym Fluentem, który jest bardzo ładny i bardzo pasuje, powtarzam to już chyba trzeci albo czwarty raz, który bardzo po prostu pasuje do Windowsa jedenaście. I tak jak widzicie, Steam się już uruchomił i jest nowy, ładny, lepszy moim zdaniem wygląd Steama niż wcześniej. No i tak to się prezentuje. Instalacja jest bardzo, bardzo prosta, więc nikt nie będzie miał z tym raczej problemu. A nowy Steam, taki nowy wygląd Steama, no rzeczywiście sprawia lepsze wrażenie niż to, co mamy do tej pory. Ale teraz przejdźmy już do tego, jak usunąć tą skórkę, ponieważ wiem, że często pod moimi poradnikami piszecie komentarze w stylu: dobra, zainstalowałem, wszystko działa fajnie, ale ja jednak się rozmyśliłem i tego nie chcę i chcę to usunąć, jak to zrobić? Więc w tym poradniku pokażę wam, jak zainstalować i jak usunąć. I usuwanie tej skórki jest równie proste, co sama instalacja. Co zrobić, żeby usunąć tą skórkę? Po pierwsze klikamy tutaj trzy kreseczki, które jest odpowiednikiem naszego wcześniejszego guzika Steam. Następnie wchodzimy sobie w ustawienia, które są prawie na samym dole. Po raz kolejny wchodzimy w liście w interfejs i w pierwszej opcji, gdzie mamy skórki, wybieramy domyślną skórkę Steama. Następnie klikamy OK Po raz kolejny Steam spyta się, czy chcemy uruchomić ponownie, gdyż inaczej nie możemy używać z domyślnej skórki Steama. Więc restartujemy Steama, czekamy, aż się uruchomi już w tym klasycznym, dobrze znanym wydaniu. I gdy już Steam uruchomił się w tym klasycznym wydaniu, możemy go sobie wyłączyć, możemy go zminimalizować, to nie ma większej, większego znaczenia. Następnie wchodzimy w eksplorator plików, czy tam mój komputer, jak kto woli, i szukamy naszego Steama na miejscu, w którym go zainstalowaliśmy. W moim przypadku jest to klasycznie domyślne miejsce, czyli dysk lokalny C, program, pliki programów x osiemdziesiąt sześć. Tutaj szukamy sobie folderu Steam i w tym folderze Steam szukamy folderu, który nazywa się Skins. Mamy go tutaj, on jest napisany też z dużej litery, co też jest, e, lekkim ułatwieniem, które pozwala łatwiej odnaleźć jednak, e, ten folder. Klikamy w niego dwa razy i tutaj, jak widzicie, mamy Fluent for Steam. Wystarczy go usunąć. Możemy kliknąć po prostu delete, możemy przenieść do kosza prawym, jak wolicie. I gdy już to zrobicie, ostatnim krokiem na usunięcie Fluenta jest wejście w panel sterowania. Następnie w panelu sterowania klikamy odinstaluj program i tutaj szukamy na liście naszego po raz kolejny Fluent for Steam. Odinstalowujemy. W tym momencie włączy się taka sama, e, takie samo okienko jak przy instalacji, ty-, z tym, że teraz akurat usuwamy program. Oczywiście robimy to tak samo jak wcześniej, czyli klikamy dalej i następnie zakończ. I w tym momencie nie mamy już naszego Fluenta, nie mamy naszej skórki dla Steama, znikło i możemy po prostu cieszyć się z podstawowego Steama takiego jak wcześniej. Także mam nadzieję, że taki poradnik dwa w jednym, dość prosty, ale na pewno bardzo ładny i estetyczny Wam się przydał. Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.